Putin kończy z żartami. Czeski przewoźnik ostro o P K P. A na koniec niezła darowizna dla ojca Rydzyka. Ze skarbu państwa, rzecz jasna. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Nie przynudzajmy, lecimy. Zła wiadomość dla portfeli Polaków. Uwaga na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Niepokojące prognozy N B P Paribas. Czeka nas rok inflacji. Ubóstwo Polaków pogłębia się. Dane G U S dają powody do niepokoju. Jest źle, co? Ale dysonans mamy dopiero wtedy, kiedy zajrzymy dalej w newsy i zobaczymy na przykład coś takiego. Rekordowe przychody i zyski grupy Wikana. Bumech wyfedrował rekordowy zysk. Rekordowe trzydzieści osiem milionów zysku netto. Holding PiS dwadzieścia z zyskami na dopingu. Skurczył się dysonans do prywatnych spółek. A wiecie, co różni te dwie kategorie newsów? To, że ci pierwsi to ludzie, którzy liczą na to, że będzie dobrze, a ci drudzy, niezależnie od tego, czy to prywatni przedsiębiorcy, czy państwowi, szukają okazji, żeby zarobić właśnie na tym kryzysie i robią to dobrze. Pieniądz nie lubi próżni i zawsze tam, gdzie ktoś traci, ktoś inny zyskuje. Ale jest jeszcze coś, co łączy lub może połączyć tę pierwszą grupę z tą drugą. To są akcje. To właśnie dzięki akcjom możemy, będąc w pierwszej grupie, zarabiać na działaniach tej drugiej, bez wieloletnich, a często nawet wielopokoleniowych działań. Zatem jeśli macie oszczędności, to koniecznie je dywersyfikujcie i to w kilka różnych źródeł, a jednym z nich może być chociażby partner dzisiejszego odcinka N S Broker, który trzydziestu pierwszym użytkownikom, którzy zarejestrują się z linku w opisie i zainwestują co najmniej dwieście pięćdziesiąt euro, oferuje szkolenia w zakresie odpowiedniego lokowania swoich oszczędności, tak żeby nie stracić. A dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, N S Broker to świetna platforma handlowa i bezpieczny broker, który spełnia aż sześć różnych europejskich regulacji, a co najlepsze, całkowicie za darmo zapewni Ci kursy wideo, seminaria internetowe, książki i szablony handlowe i dostaniecie swojego prywatnego analityka, który będzie Wam pomagał w analizie wszelkich informacji rynkowych z prognozami i trendami oraz ostatnimi aktualizacjami rynkowymi, które N S Broker na bieżąco daje swoim klientom. Aha! I żeby nie było, N S Broker to nie tylko Forex czy krypto. N S Broker daje Wam możliwość handlu również w metale wartościowe, indeksy, nośniki energii i standardowo oczywiście w akcje. Poza tym, że to zwyczajnie bezpieczna platforma idealna do nauki, to sam handel jest zwyczajnie wygodny. Możesz handlować na komputerze, urządzeniach mobilnych i wszędzie tam, gdzie masz dostęp do zwykłej, najzwyklejszej przeglądarki internetowej jak Chrome, Opera czy Microsoft Edge. Linki masz oczywiście w opisie i przypiętym komentarzu, a my już lecimy do pierwszego tematu, który standardowo przygotowaliśmy teraz wspólnie z N S Broker.
In between all of this, reports have emerged of U S top General Mark Milley speaking to top Russian military officer Valery Gerasimov.
Wiceminister spraw zagranicznych Rosji argumentował, że Moskwa będzie zmuszona do działania, jeśli Zachód odmówi przyłączenia się do moratorium na pociski nuklearne średniego zasięgu w Europie. Riabkow przekonywał, że brak postępu w kierunku rozwiązania politycznego i dyplomatycznego skłoniłoby Rosję do odpowiedzi wojskowej i wykorzystania technologii wojskowych. To będzie konfrontacja, kolejna runda, powiedział, odnosząc się do rozmieszczania rakiet przez Rosję. Stosowanie broni nuklearnej średniego zasięgu od pięciuset do pięciu i pół tysiąca kilometrów zostało zakazane w Europie na mocy traktatu zawartego między ówczesnymi przywódcami Związku Radzieckiego Michaiłem Gorbaczowem a prezydentem U S A Ronaldem Reaganem. Waszyngton wycofał się z paktu w dwa tysiące dziewiętnastym roku w związku z oskarżeniem o prowadzenie przez Rosję prac nad lądowym pociskiem manewrującym, który Moskwa określa mianem dziewięć M siedem dwa dziewięć. Riabkow podkreślił, że istnieją pośrednie oznaki, że NATO zamierza do ponownego rozmieszczania pocisków średniego zasięgu, w tym odbudowania w zeszłym miesiącu pięćdziesiątego szóstego dowództwa artylerii, które podczas zimnej wojny obsługiwało zdolne do przenoszenia głowic jądrowych pociski balistyczne Pershing. NATO informuje, że w Europie nie pojawią się nowe amerykańskie rakiety i jest gotowe odstraszyć nowe rosyjskie rakiety wyważoną reakcją, która obejmowałaby jedynie broń konwencjonalną. Riabkow stwierdził jednak, że Rosja ma całkowity brak zaufania wobec NATO, nie pozwalają sobie na nic, co mogłoby w jakiś sposób zwiększyć nasze bezpieczeństwo. Wierzą, że mogą działać jak chcą, tylko na swoją korzyść. My zaś musimy to przyjmować i sobie z tym radzić. Nie będzie tak dalej, dodał. W ubiegłym tygodniu Riabkow groził, że napięcia w relacjach Rosja z U S A w związku z Ukrainą grożą powtórką kryzysu kubańskiego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, który zagrażał wojną nuklearną między Z S R R a Ameryką. To naprawdę może się zdarzyć, jeśli sytuacja będzie się nadal rozwijać tak jak teraz, to jest całkiem możliwe, że zgodnie z logiką wydarzeń obudzimy się nagle w podobnej sytuacji, mówił wówczas Riabkow.
Meanwhile, the U S has sent two of its refitted Coast Guard patrol boats to help the Ukrainian Navy. The two new boats are part of an assistance package to Ukraine.
No i sami widzicie, to już nie jest jakieś tam mizianie się tweetami po główkach, tylko realne zagrożenie konfliktem militarnym i to Putin mówi już wprost. Albo przestaniecie uzbrajać Ukrainę, żeby miała szansę się przed nami obronić, albo zaatakujemy, zanim dostanie tę broń. A teraz dodatkowo grozi się nam konfliktem atomowym. To już nie są przelewki. Oczywiście dalej możemy myśleć o tym w kontekście takim, że nikt nie wykorzysta atomu przecież, nie? To by był koniec. Ten wykorzysta, tamten wykorzysta i już. Ale co jeśli wykorzysta tylko na małym regionie? Tak jak już to miało przecież miejsce w historii. No. A co to mógłby być wtedy za region? A NATO, czyli U S A, co to finalnie w ogóle obchodzi, nie? Oni już pokazali to w bardzo nieodległej historii, jak bardzo mają gdzieś swoich sojuszników, których mają ochraniać, dawać demokrację. Afganistan. Jak bardzo szybko potrafili się stamtąd odwrócić i dać przejąć cały kraj. To samo zaraz właśnie może być z Ukrainą. Nam to się wydaje trochę mniej realne z tego względu, że my tu żyjemy, to są nasi sąsiedzi i mamy z nimi kontakt na bieżąco, nie to co z Afgańczykami. Ale dla Putina co to jest za różnica? Dla Stanów Zjednoczonych co to jest za różnica, nie? A reszta Zachodu ma przecież inne swoje problemy. I Putin tylko na to czekał. I to od wielu, wielu lat. Czekał właśnie na ten jeden konkretny moment, w których cały Zachód ma totalnie przewalone. Mamy problemy właśnie z Afganistanem, z tym całym kryzysem tam, co jest mega odbijające się na reputacji Stanów Zjednoczonych, na zaufaniu do nich. My mamy problem z granicą, z imigrantami, których nam tutaj celowo wpychają siłą. Próbują robić te push, pu, nie push-upy, pushback, nie, to my robimy pushbacki, oni nas, oni nam ich po prostu pushują za granicę w sposób totalnie nielegalny, szkolą nawet ich, jak atakować polskich mundurowych. Co więcej, mamy potężną inflację, z którą zmagamy się cały czas i o ile Putin może mieć ją gdzieś, bo i tak nie dba za bardzo o swój naród i P R jako taki, wystarczy, że powie w swoich państwowych telewizjach, które ma zmonopolizowane przez siebie, że na Zachodzie jest jeszcze gorzej i oni to wszystko łykną, kryzys gospodarczy spoko, to nie twoja wina, Putin, Władek, rządź dalej, jesteś spoko gość. Tylko my faktycznie mamy z tym problem, no bo mierzymy się z demokracją, nie? Jeżeli ludziom ma zacząć żyć się źle, gorzej niż się żyło wcześniej, no to tracisz poparcie. I to nic, że kolejna partia i tak z tym nic nie będzie w stanie zrobić. Ty tracisz, więc trzeba się tym zająć. Nie można tutaj robić jakichś pochopnych ruchów. A Putin już niejednokrotnie pokazywał, że dla niego pochopne ruchy są bardzo wskazane. I mierzył się już niejednokrotnie z sankcjami, które faktycznie pogrążały gospodarkę Rosji.
Jakoś dalej żyje i ma się dobrze i coraz więcej takich działań organizuje. Kiedy my już dawno byśmy podkulili ogon, a Niemcy i tak już mają swój układ z Putinem, a takie zagrożenia z jego strony, zagrożenia tą całą eskalacją konfliktu, można wykorzystać, wiecie do czego? Do tego, do czego Niemcy pragną je wykorzystać już od długiego czasu. Do stworzenia Stanów Zjednoczonych Europy. No bo wystarczy zrobić sobie takiego jednego wielkiego wroga, który będzie dla nas teoretycznie mega dużym zagrożeniem i każdy pojedynczy kraj nie będzie w stanie sobie z nim poradzić, no bo przecież jakby Rosja zaczęła sobie od wschodu najeżdżać, no to kto miałby w pojedynkę z nimi szansę? No nikt. A już na pewno nie kraje bloku wschodniego. No i będzie wybór. Albo dołączamy i mamy jeden wspólny rząd niemiecki lub ewentualnie niemiecko-francuski, albo odpadamy i tracimy ochronę. Więc jest to każdemu mocarstwu po prostu na rękę. Tak zwyczajnie. No i cóż, z jednej strony Niemcy wstrzymują eksport broni do Ukrainy, bo boją się, że... Bo to powiedział sam Putin, że jeśli nie wstrzymają, no to Putin rozpocznie konflikt militarny. Bo skoro się zbroją, no to szykują się do konfliktu. Ale z drugiej strony i tak współpracują przy Nord Stream dwa i dają się Putinowi zbroić. I nie mogą z tym nic zrobić, bo oni nie mogą nawet sankcji tak zgodnie z prawem międzynarodowym na niego nałożyć, bo wcale do żadnego konfliktu nie doszło. I to jest w ogóle ten cały absurd. Oni będą mogli go sankcjonować dopiero wtedy, kiedy ten konflikt rozpocznie. Jesteśmy w kropce, a to wszystko jest faktycznie układem niemiecko-rosyjskim. Skąd my to znamy? Następny temat.
Pojazd w portfolio PESY, kolejny pojazd eksportowy, tym razem do Republiki Czeskiej, ale w związku z tym, że dwunapięciowy, będzie mógł się poruszać w ruchu międzynarodowym.
Edyta Bryła z Gazety Wyborczej zapytała, podobno w specjalnym pociągu do Gdańska na kolejowe targi Trako zrobił pan awanturę polskim urzędnikom za niszczenie naszej kolei. Radim Jancura odpowiedział, że przyjaźni nam urzędnicy z Brukseli załatwili nam wejście do tego pociągu, bo formalnie to był przejazd tylko dla kolei państwowych. Symboliczne, dawało do zrozumienia, że to one są na piedestale i że kolej ma się na nich opierać. Więc my też symbolicznie weszliśmy z nimi do tego pociągu, żeby pokazać, że nas też rynek interesuje i że my też możemy świadczyć usługi publiczne.
Rzeczywiście, nagadałem urzędnikom, to byli Janusz Wojciechowski, unijny komisarz rolnictwa, i Ignacy Góra, prezes Urzędu Transportu Kolejowego. Powiedziałem do komisarza, oczywiście mocno zaskoczonego, że ten prezes blokuje konkurencję na kolei. Wyszło nawet zabawnie, byli zmieszani, ale wiedzieli, kim jestem, ale prezes U T K obiecał spotkanie. W jaki sposób prezes U T K blokuje konkurencję? Wie pani, ile czekamy na dostęp do linii Warszawa-Kraków? Już prawie dwa lata. Wnioskowaliśmy o niego na początku dwa tysiące dwudziestego roku, żeby jeździć już w grudniu dwa tysiące dwudziestego, a dotąd nie mamy finalnej odpowiedzi. To sprzeczne z prawem unijnym, bo powinna być po ośmiu miesiącach. Niestety jesteśmy sami z problemem. Leo Express też z Czech czeka na decyzję o trasach z Warszawy już trzy lata, a my dopiero dwa. Chodzi też o inne linie. U T K w niektórych przypadkach przekroczył już wszystkie terminy, jakie da się wymyślić. Do pewnego momentu skala opóźnień była taka, że nie można było nawet liczyć, że w ogóle sprawy posuną się do przodu. Dlaczego tak jest? No U T K nie chce pozwolić, by w Polsce była konkurencja, zwłaszcza dla P K P Intercity, a już w żadnym razie dla Pendolino. Rzecz w tym, że chcemy jeździć w Polsce komercyjnie, bez dotacji państwowych i w takich wypadkach teoretycznie nie powinna być potrzebna żadna zgoda, by zacząć jeździć. Ale problemem w krajach naszej części Europy jest to, że prawo krajowe jest sprzeczne z przepisami unijnymi. W Polsce ustawa o transporcie kolejowym wymaga sprawdzenia, czy nowy przewoźnik na linii nie zaszkodzi już obecnemu tam przewoźnikowi, który pobiera dotacje. Czyli czy nie pogłębi deficytu tego ostatniego, bo przecież dotacje powinno pobierać się tylko na połączenia nierentowne. Na tych testach wszystko się blokuje, bo moglibyśmy zagrażać rentowności P K P Intercity. Warto również wspomnieć, że do niedawna urząd wykorzystywał nawet byle pretekst, aby procedury w ogóle nie rozpoczynać.
W pełni wyposażony w systemy bezpieczeństwa, sterowanie, monitoring.
Dlaczego po raz kolejny mamy tutaj właśnie taką sytuację, że jak coś jest państwowe, to jest cholera do dupy. Nie działa. Nie działa tak jak należy. Jest droższe, za bardzo zbiurokratyzowane i nieprzyjemne dla klientów. Gdyby to tylko przejęła teraz właśnie prywatna firma, tak jak ta czeska, nawet byłbym z tego zadowolony, bo obecnie mamy taką sytuację, że kolej faktycznie odstrasza. Ja sam zrezygnowałem z samochodu, jak zapewne stali widzowie wiedzą, od kiedy się przeprowadziliśmy do Warszawy, po pół roku od przeprowadzki zlikwidowaliśmy całkowicie samochody z naszego życia, chociaż ja sam faktycznie byłem uzależniony od tego środka komunikacji przez wiele, wiele lat. Ja od kiedy skończyłem osiemnasty rok życia, zdałem na prawko. Wtedy chyba moja mama mi kupiła pierwsze auto za tysiąc pięćset złotych, takiego Seata Toledo. Tylko bardzo dużo palił, wyjechałem do Niemiec do pracy. Tam zarobiłem sobie na rowera. Jakie te rowery były? Ten rower taki całkiem ładny, taka limuzynka, dziewięćdziesiąty szósty rok. Mm, kurde, nawet nie pamiętam, jaki to model był. No ale te rowery, ta marka, której chyba już nawet nie ma.
Nawet nie było jak, <laughs> jak już go kupowałem, ale samochód całkiem spoko. Później się okazało, że był klejony z trzech różnych samochodów i w zimę przeciekał, no ale już wtedy cały czas jeździłem autem. Ten to już był diesel, więc palił trochę mniej i jako tako e, ciągnąłem koniec z końcem. Ze znajomymi w liceum tam jeszcze sobie jeździliśmy i zrzucaliśmy się na paliwo, więc dało radę jakoś to przeboleć. Później byłem przedstawicielem handlowym, jeździłem po pięćset kilometrów dziennie autem i tak się uzależniłem od tego środka komunikacji, że faktycznie jeździłem nawet pięćset metrów dalej do sklepu autem, chociaż wcale nie musiałem tak robić, nie? No i jak przeprowadziłem się tutaj, no to jakoś we mnie to zniknęło. Z tego względu, że tu korki są naprawdę nieziemskie, a praca, którą teraz mam, pozwala mi na to, że mogę pracować na telefonie. Więc przemieszczając się z miejsca na miejsce autem, tracicie ten czas na, na właśnie na to, na co moglibyście go poświęcić, jakbyście wy nie prowadzili, no bo stoicie w tych zasranych korkach. Nie możecie wtedy sobie popracować na telefonie, nawet jak nie pracujecie, no to jakiejkolwiek rozrywki zażyć, czy obejrzeć sobie czegoś, zrobić coś na telefonie, pogadać z kimś tak w skupieniu, wiecie, no bo to też jest zupełnie inna gadka samochodem, jak jedziecie i skupiacie się, czy przypadkiem kogoś nie przywalicie, a jak możecie sobie po prostu z kimś pogadać. No i w ten sposób się przyzwyczailiśmy do komunikacji miejskiej, która tutaj jest często, w godzinach szczytu zawsze, poza godzinami szczytu nie do końca, ale trzeba brać pod uwagę różne aspekty, jest szybsza niż jazda autem, a jak samochód jest nam faktycznie potrzebny, no to wtedy go wypożyczamy. A jeśli chodzi o kolej, no bo komunikacja miejska w, w, w Warszawie jest naprawdę konkretnie zrobiona, nie? Bo nawet jeżeli taki tramwaj dojeżdża ci dłużej o dziesięć czy piętnaście minut, niż byś sam dojechał autem, że autem dojedziesz w trzydzieści minut, a tramwajem w czterdzieści pięć, no to też musisz brać pod uwagę przecież to, że nie musisz parkować, że nie musisz e, zostawiać gdzieś w jakimś bezpiecznym miejscu swojego samochodu, nie? A jak potrzebujesz już, na przykład, nie wiem, jedziesz do sklepu i chcesz wrócić z zakupami, no to wiadomo, no do tramwaju, jak masz tam wiele tych zakupów, no ciężko się tak przemieszczać, no ale wtedy masz zawsze tego Uberka, Bolta, którego możesz sobie wezwać i podjadą ci prosto pod sklep. Więc jest to dość wygodne, no i raz na jakiś czas takiego Uberka sobie zamówisz, wcale nie wydasz jakoś strasznie dużo, a cały ten bilet kwartalny w Warszawie kosztuje dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie chyba, jak kupujecie cały normalny bilet i możecie jeździć każdym możliwym środkiem transportu publicznym tutaj, czyli metrem, pociągiem, tramwajem i autobusem. A jeśli chodzi o kolej, to to faktycznie odstrasza, bo to już nie jest, bo warszawski system jest miastowy, a to jest państwowe.
I tu jest właśnie ten problem, że faktycznie jak jedziecie w pojedynkę, to realnie może wam się cenowo kalkulować pojechać pociągiem, pojechać koleją. Zwłaszcza Intercity, bo Intercity faktycznie są wygodne. I tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń co do tego. Fotele są wygodne, macie klimatyzację, gniazdka, toalety czyste, wysprzątane, konduktorzy jacyś tacy mili w porównaniu do takiego Regio na przykład, gdzie zawsze się dopieprzają do wszystkiego. Ale to się opłaca tylko w pojedynkę. Już w dwie osoby nie macie żadnej konkurencji pomiędzy e, samochodem z gazem, a, a właśnie mm, jeżdżąc w dwie osoby. Już nie mówiąc o czterech. Wtedy nawet i benzynką się wam opłaci pojechać. Tym bardziej, że mamy na tyle słabe tory i na tyle słabe połączenia pomiędzymiastowe, że ja jadąc do rodziny pociągiem jadę siedem godzin, a jakbym jechał autem, to bym jechał niecałe pięć, więc mam tam około dwie godziny w plecy jadąc pociągiem. Mimo wszystko i tak wybieram ten pociąg. I z tego względu, że właśnie nie mam auta, więc no zazwyczaj staram się go już nie wypożyczać, jeżeli to nie jest takie niezbędne. No i z tego względu, że mimo wszystko te siedem godzin jest dla mnie fajniejsze, przyjemniejsze niż pięć godzin w samochodzie, jakbym miał tak siedzieć i nie zrobić nic. No bo ja tam sobie odpalam Netflixa i oglądam, nie? Mogę sobie coś zjeść, pójść do restauracji w Intercity i tak dalej, i tak dalej. Jest całe mnóstwo innych rzeczy. Tylko faktycznie wkurza mnie to, że to jest droższe niż jakbym pojechał autem. Przecież żeby ludzi zachęcić do pociągu, bo kolej ma jeszcze taką wadę, że wiele osób, które pamięta jazdę koleją z, sprzed wielu, wielu lat, a także ich dzieci, dzieci ludzi, którzy są zrażeni ohydną, paskudną koleją P R L-owską, w której trzeba się było cisnąć o tak i wiecie, nie? Nie było zbyt przyjemnie i zawsze ten samochód to był taki synonim luksusu. No to swoje dzieci też wychowują w ten sposób często. I ci ludzie powinni mieć zachętę do tego, żeby wreszcie spróbować pojechać nową koleją. A często tej zachęty nie mają finansowej. No po cholerę ja mam na bilety wydawać dwieście pięćdziesiąt złotych, jak ja sobie autem dojadę za sto pięćdziesiąt i będę szybciej. Nie? No i wystarczyłaby właśnie, tak jak mówi ta pani, zdrowa konkurencja. Tyle. Sprywatyzować rynek. Już niekoniecznie dla Czechów czy dla jakichś tam innych korporacji, chociaż czemu nie? Już wolę, żeby oni brali, niż ci mnie okradali. Oczywiście fajnie, jakby to byli polscy, nowi, młodzi przedsiębiorcy, którzy chcą wziąć sprawy we własne ręce i budować własne portfele, polskie portfele. Ale jak mam do wyboru już tych złodziei z wiejskiej, a prywatnych przedsiębiorców z Czech, to wolę po prostu, żeby była konkurencja. Jakakolwiek. Następny temat.
To już nie pierwszy raz, gdy o słowach ojca Tadeusza Rydzyka robi się głośno w całej Polsce.
Wiceminister Jacek Sasin wyraził zgodę na podarowanie Muzeum Tadeusza Rydzyka, które powstaje w Toruniu, obrazu Jana Matejki. Dzieło sztuki było w zasobie banku P K O S A. Tak się złożyło, że Anioł Stróż zaprowadził mnie do prezesa P K O, mówi o pozyskaniu obrazu Andrzej Jaworski z Rady Muzeum. Niedawno rozgłośnia Tadeusza Rydzyka obchodziła swoje trzydzieste urodziny. Z tej okazji znany redemptorysta otrzymał wiele prezentów. W jego ręce trafił między innymi obraz Jana Matejki, który osobiście wręczył mu prezes P K O S A Leszek Skiba. Dzieło sztuki było w zasobach banku, nie ujawniono, ile jest warte. Wiadomo jednak, że zgodę na jego przekazanie wyraził wiceminister i minister aktywów państwowych Jacek Sasin. Akwarela ma zawisnąć w Muzeum Pamięci i Tożsamości imienia Jana Pawła drugiego, które powstaje w Toruniu, budowane przez Fundację Lux Veritatis. Prezesem organizacji jest oczywiście Tadeusz Rydzyk. O pozyskaniu dzieła sztuki poinformował były poseł PiS Andrzej Jaworski, który obecnie jest sekretarzem Rady Muzeum Rydzyka. Rok temu rozmawialiśmy z dyrektorem, księdzem Królem i panią Lidią Kochanowicz, że nie może być muzeum dotyczącym historii Polski bez dzieła Jana Matejki, mówił cytowany przez Gazetę Wyborczą. Podkreślał, że dzieło to było bardzo trudne do odnalezienia i tak się złożyło. Myślę, że to Anioł Stróż trzy tygodnie temu zaprowadził mnie do prezesa P K O S A, pana Leszka Skiby, który jest już z nami i ten powiedział, że mają w swoim zasobie dzieło Jana Matejki, które przedstawia anioła, mówi podczas urodzin radia. I tak właściwie następnego dnia zadzwoniłem do ministra aktywów państwowych, pana Andrzeja Śliwki, i mówię, że proszę o pomoc w szybkim kontakcie z panem premierem Sasinem, ponieważ miał mi ten obraz przekazać, ale zachorował, powiedział Jaworski. Z okazji trzydziestolecia Radia Maryja politycy Zjednoczonej Prawicy zdobyli się także na inne gesty wobec Rydzyka. Duchowny otrzymał między innymi list od prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego. Na uroczystości w jego imieniu odczytał go szef M O N Mariusz Błaszczak. Jarosław Kaczyński w swoim piśmie wspomniał o atakach na Polskę. Podkreślił, że przeciwnikom marzy się Europa wyjałowiona duchowo, sekularyzowana, zniewolona wizją łatwego życia bez odpowiedzialności.
Mamy dość ukrywania tych przestępców.
No i cóż, mimo tego, że ten konkretny nie został um, tutaj wyceniony konkretnie, no to poprzedni obraz Matejki został sprzedany za prawie siedem milionów złotych i miało to miejsce jeszcze w zeszłym roku, trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego w zeszłym roku. O ja chyba śpiący już jestem. dwa tysiące dwudziestego roku. Chodzi o portret profesora doktora Karola Gilewskiego, dzieło, które wyszło spod pędzla Jana Matejki w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku. Obraz kupił prywatny kolekcjoner. O transakcji poinformował dom aukcyjny Polswiss Art. I teraz obraz tego samego artysty.
P K O, czyli państwowa spółka, pamiętajcie, oddało od tak w ręce prywatnego inwestora, ojca Tadeusza Rydzyka. To są dopiero polityczne konszachty, co? Ja też bym chciał być w takiej komitywie z rządem, żeby mi dawali od tak siedem milionów złotych. Fajnie by było, nie? Ten to ma w ogóle szczęście. Bezdomny mu dwa auta daje. Ministerstwo Aktywów Państwowych daje mu obraz za siedem baniek. No cóż, fajne te darowizny ma, nie? Ciekawe, co on na tacę zbiera. Drętwy suchar. Jak się nazywa stopa w niebie? Rajstopa. Co to jest? No nie. Tego suchara mamy od Joanny Dąbrowskiej, za co dostajesz od nas złote rajstopy. A jak i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie wbijaj na nasz drugi kanał Suchary z samymi sucharami i tam właśnie możesz pisać swoje własne propozycje. Tymczasem ja już się będę żegnał, ale zanim to pamiętajcie, że muzyka jeszcze jest od jednego z was na samym końcu odcinka, każdego odcinka, więc koniecznie sprawdźcie naszego artystę. Link do jego muzyki macie rzecz jasna w opisie. Tymczasem ja już się będę żegnał i do zobaczenia szósta trzydzieści, osiemnasta każdego dnia.
Była noc inna niż wszystkie, choć wyglądała zwyczajnie.
Heja!
Z drzew opadły liście, blado świeciły latarnie. Księżyc krył się białym blaskiem, na ulicach cisza drżała. My byliśmy już za miastem. Tak, będziemy zaraz, nara. Z domu dochodziły głosy, chociaż okolica spała, jakby ktoś zadawał ciosy nocy, która umierała. Gdzieś koło północy poczułam, że chcę być sama, poszłam zwiedzać.